Rozwiązanie, które chciałbym Państwu zaprezentować, to system wspomagania decyzji ewakuacji medycznej, opracowany jako demonstrator technologii na szóstym poziomie gotowości w konsorcjum złożonym z przedstawicieli Wojskowej Akademii Technicznej, firmy TELDAT i Wojskowego Instytutu Medycznego. System wspomagania decyzji o ewakuacji medycznej składa się z kilku podstawowych elementów. Jest to wyposażenie indywidualne żołnierza w postaci sensorów umieszczonych na dedykowanej odzieży, która na bieżąco monitoruje parametry życiowe, takie jak nasycenie krwi tlenem, E K G, i te parametry umożliwiają wyznaczenie tak zwanych parametrów triażu, który to wskazuje na stan kondycji fizycznej aktualnie obserwowanego żołnierza. Kolor zielony informuje o tym, że żołnierz jest w pełni sprawny. Kolor żółty wskazuje na pewne zagrożenia związane z aktualnie obserwowanym żołnierzem. Natomiast kolor czerwony informuje nas o tym, że żołnierz wymaga bezwzględnej i szybkiej ewakuacji z pola walki. Te informacje w postaci informacji o triażu oraz parametrach zdrowotnych żołnierza są dostarczane za pomocą indywidualnych środków komunikacji, które pozostają na wyposażeniu żołnierza, do Centrum Monitorowania Medycznego Pola Walki, gdzie dyżurny lekarz obserwuje na bieżąco w czasie rzeczywistym wszystkie poczynania żołnierzy, którzy pozostają pod jego obserwacją. W momencie, gdy dyżurny lekarz wykryje anomalię w stanie zdrowia żołnierza, a funkcja triażu, którą opracowaliśmy w ramach projektu, poinformuje go o tym, że z żołnierzem dzieje się coś niedobrego, ma możliwość uruchomienia zadania ewakuacji, które polega na tym, że dedykowany zespół medyczny może udać się w rejon działania żołnierzy i tam podjąć działania związane z ich ewakuacją w celu przewiezienia do jednostki szpitalnej, gdzie będą żołnierzom udzielane dalsze procedury medyczne. Elementem, który wspiera proces ewakuacji, jest informacja o parametrach życiowych żołnierza, która jest w systemie reprezentowana przez elektroniczną formę karty T C trzy, czyli karty medycznej, która podąża wraz z żołnierzem i jest uruchomiona w momencie, gdy żołnierz zakłada wyposażenie indywidualne w postaci sensorów. Dzięki tej elektronicznej wersji karty T C trzy zarówno dyżurny medyk, jak i zespół ewakuacji medycznej czy jednostka szpitalna mają bezpośredni wgląd do parametrów życiowych żołnierza i tego wszystkiego, co się z nim działo w czasie działania bojowego na polu walki oraz w momencie, gdy żołnierz został poddany procedurom zaopatrzenia medycznego. System umożliwia również podgląd sygnałów życiowych żołnierza, czyli w sytuacji, gdy lekarz nie ma do końca pewności, że parametry wskazują na y, pogorszenie stanu zdrowia żołnierza, może prześledzić jego sygnały życiowe, takie jak sygnał E K G, sygnał P P G, które dają mu Dodatkową informację o tym, co się dzieje z żołnierzem. Warto też wspomnieć, że my korzystamy w tym naszym systemie wspomagania decyzji o ewakuacji medycznej z dostępnych i będących na wyposażeniu wojska systemów zarządzania polem walki. Czyli nasz system jest zintegrowany z aktualnie wykorzystywanym przez wojsko systemem łączności i systemem zarządzania polem walki. To jest bardzo istotne, ponieważ wielu dostawców takich możliwości nie oferuje. Nasze rozwiązanie pod tym względem jest interoperacyjne i zintegrowane z aktualnie będącym na wyposażeniem armii systemem zarządzania polem walki szczebla taktycznego. Jeżeli byliby Państwo zainteresowani uzyskaniem większej liczby szczegółów dotyczących prezentowanego rozwiązania, zapraszam na stoisko W A T na najbliższe targi M S P O w Kielcach.